Cześć kochani, dzisiaj przychodzę z ulubieńcami października. Mam dokładnie siedem produktów, w tym jeden niekosmetyczny, więc zapraszam. Pierwszym produktem jest maskara do brwi. Jak ją kupowałam, nie byłam pewna, do czego ona tak naprawdę służy, ale wyszła nowa, więc oczywiście musiałam ją kupić. I to jest naprawdę genialny produkt dla mnie. Ja sprawdzałam właśnie u dziewczyn na YouTubie, do czego one tego używają i to jest głównie do nadania koloru i kształtu waszą, waszym brwiom. I ponieważ nie potrzebuję nadawać koloru, ponieważ moje są naturalnie już e, ciemne, ale właśnie do nadania kształtu, ponieważ mnie bardzo denerwuje, jak one nie są tak w idealnym kształcie, tak jak powinny być, więc w ciągu dnia muszę sobie je poprawiać, a z tym produktem nie muszę. Ja mam w kolorze dark brown i po prostu jest genialny produkt. Jestem bardzo zachwycona i to jest produkt, który zdecydowanie używałam dzień w dzień. Szczoteczka jest taka dosyć dziwna, ale ona właśnie przez to, że ona jest tutaj większa, na końcu ona bardzo fajnie pomaga e, rozczesać e, dokładnie brwi, więc produkt rewelacyjny. Następnym produktem są perfumy. E, ostatni zakup jest to Peace, Love and Juicy Couture, który w sumie dostałam od Adama. E, udało nam się kupić e, na takiej bardzo dobrej promocji w T K Maxie. Ja nie chciałam ich kupować, ponieważ no wiem, że mam ich dużo tych perfum, ale e, Adam wiedział, że bardzo chciałam mieć jeszcze te w swojej kolekcji, więc wzięliśmy. Poza tym cena była naprawdę dobra i one są przepiękne, więc dosyć często ich używałam, chociaż troszkę było mi szkoda, bo są takie ładne, ale perfumy są od używania, więc, więc e, to zdecydowanie bardzo je lubię. E, kolejnym produktem jest peeling do ciała. Kupiłam go, jak byłam w Polsce i to jest Sweet Secret e, orzechowy skrab do mycia ciała. <laughs> Muffinki orzechowe z karmelem. Jeżeli próbowałyście ten peeling, to wiecie, jak on pachnie. Jest boski. Hmm. I do tego ma bardzo fajną konsystencję. Mam wrażenie, że ten peeling jest trochę jak piasek, więc to jest taki a la mus, jak połączony z piaskiem, takie mam wrażenie. I genialnie robi to, co ma robić. Ja używam go codziennie, właśnie do golenia nóg potrzebuję bardzo dobry peeling i ten jest genialny. Gdybym wiedziała, że będzie tak dobry, to bym kupiła więcej. A zapach po prostu jest rewelacyjny. Jest, te, jest kilka takich zapachów, znaczy kilka z tej serii i naprawdę ciężko było mi się wtedy e, zdecydować, ale karmel, hello. Następnym produktem na pewno domyślacie się, że się tu pojawi, jest to Tangle Teezer, który jest naprawdę tak dobry, jak wszyscy o nim mówią. I y, zwłaszcza, że ja jeszcze zapłaciłam za niego połowę ceny. Ja nigdy nie rozglądałam się tym produktem w Anglii tak naprawdę, bo y, ja mam swoją szczotkę i, i nie widziałam, żeby, y, nie widziałam żadnego sensu kupować kolejną.
Ale że udało mi się kupić ją za pięć funtów, więc e, dlaczego nie? I jest naprawdę genialna. E, wiem, że ona teraz ostatnio widziałam w Bootsie, Bootsie, bo tak naprawdę nigdy jej nie szukałam. I tak e, przychodziłam koło szczotek i właśnie znalazłam ją za dwanaście funtów. Więc e, myślę, że jakbym wiedziała, jaka jest dobra, to bym wydała to dwanaście funtów, ale udało mi się na szczęście kupić ją taniej i jest w pięknym różowym kolorze. Kolejne produkty są to produkty do włosów. Mam ich e, dwa. Pierwszy jest to Catwalk by T G Straight Collection Sleek Mystic Blowout Balm. To jest takie jakby trochę serum do włosów. E, ja nie wiem, czy ono czasem nie pojawiło się już w moich ulubieńcach albo nie wiem, jakimś filmiku o włosach, bo ja naprawdę bardzo lubię ten produkt. Em, tylko ostatnio zauważyłam dodatkowo, e, ja mam takie włosy, że jak, em, na proste włosy zrobię sobie kucyka, to po trzydziestu sekundach ściągnę tą gumkę, to ja już będę miała tą odbitą gumkę po prostu do końca dnia. A użyłam sobie tego produktu, zrobiłam warkocza na bok, chodziłam tak w nim cały dzień, w domu go rozpuściłam, więc miałam oczywiście mega pokręcone włosy i poszłam tak spać. E, więc teoretycznie powinnam wstać wciąż w pokręconych włosach i cała reszta powinna jeszcze być w każdej w inną stronę, a ja wstałam w prostych włosach. Po prostu uczesałam kucyka i były prościusieńki, po prostu byłam w szoku. Nigdy mi się coś takiego nie zdarzyło, więc to jest na pewno zasługa tego produktu. On jest właśnie taki, e, do prostych włosów. I no, w szoku byłam, bo używam dość długo, ale raczej nie chodzę, znaczy raczej, e, myję sobie włosy wieczorem, albo idę spać i zwi-, e, związuję sobie włosy jakąś kitkę albo w, w koczka, więc byłam w szoku, że wstałam w prościutkich włosach, więc ten produkt jest po prostu genialny. I drugim produktem jest to odżywka, e, z S Factora Smoothing Conditioner. Jest to odżywka z witaminą B pięć, jojoba i z olejkiem awokado. I muszę powiedzieć, że jest naprawdę fajna. Em, co jest dziwne, ponieważ szampon jest beznadziejny. Używałam ich razem i czuję, jak szampon jest taki, w ogóle się nie pieni. Na początku myślałam, że się pomyliłam i użyłam odżywki, dlaczego się ten szampon w ogóle nie pieni. Jest go strasznie ciężko wycią-, wydostać z tego opakowania, e, czego nie mam problemu z tą odżywką. I ogólnie jakieś takie moje włosy są niefajne w czasie mycia, a jak go nałożę odżywkę, to są po prostu genialne. Więc bardzo fajna odżywka, pięknie pachnie i szkoda, że jest taka mała, bo mi się już niedługo skończy. I ostatnim, e, ulubieńcem jest produkt niekosmetyczny, o którym musiałam wspomnieć. E, jest to płyta, e, z Shape'a z Ewą Chodakowską Body Express. Wiele z Was ją na pewno ma. I muszę powiedzieć, że to jest moja ulubiona płyta z wszystkich jej, e, tych płyt z ćwiczeniami. Kiedyś to był skalpel.
Ale po prostu ta płyta jest genialna. Ćwiczenia są rewelacyjne, bardzo fajne. Są tam e, ćwiczenia trochę takie, jak robiłam na pilatesie kiedyś, więc e, fajnie, e, strasznie lubiłam tego typu ćwiczenia i tutaj mam z nich powtórkę. I po prostu kocham tą kobietę. Ja wiem, że są zdania podzielone, bo wciąż um, z mojego filmiku e, moje efekty z Ewą Chodakowską mam wiele e, wiadomości, niektórych pozytywne, niektóre e, negatywne. Oczywiście zdania będą zawsze podzielone, ale jestem zachwycona ćwiczeniami z nią. I muszę Wam powiedzieć, że, przyznacie raczej, że ostatnio się strasznie zaniedbałam ćwiczeniami. Um, jak wróciłam z Polski, jak byłam w Polsce, więc oczywiście tam nie ćwiczyłam, potem była przeprowadzka, potem troszkę się tu działo w moim życiu i sporadycznie naprawdę ćwiczyłam dwa trzy razy w tygodniu. I stwierdziłam, że chcę sobie zrobić e, takie wyzwanie jak wtedy z książką. Wtedy to było trzydzieści dni, tam były ćwiczenia z książką i tam dieta z tej książki. Teraz chcę zrobić, że tak powiem, swoją dietę i e, ćwiczyć codziennie z jej um, płytami, tylko oczywiście na zmianie cały czas jedną. Bo wiem, że niektórym się strasznie nudzą te ćwiczenia, mnie jakoś nie. Jest ich kilka, więc mam zamiar sobie je mieszać i zobaczymy, jaki, czy będzie lepszy efekt e, po płytach, czy po książce, więc jeżeli chciałybyście, żebym zrobiła wam jakiś filmik na temat, jak, jakie były efekty po miesiącu ćwiczeń z płytami i bez diety, że tak powiem, Ewy diety, tylko takiej naszej, jak sobie same zaplanujemy, to dajcie mi znać w komentarzach, to, to Wam taki filmik zrobię. I to tyle z moich ulubieńców. Mam nadzieję, że Wam się podobali i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!